Siemanderko widzowie, siema z rana, witajcie, cześć i czołem. Zaraz, czołem to się barany witają. Siemanderko. To jest mapa, niestandardowa mapa od niejakiego Divici, który zbudował Hobbiton po raz, zdaje się, drugi nawet. To jest zupdate'owana wersja i powiem wam szczerze, że bardzo, ale to bardzo intryguje mnie, jak to wszystko wygląda, jak mu to wyszło, bo na screenshotach wygląda to naprawdę niesamowicie realistycznie. Dodatkowo on to robił na defaultowych teksturach. Ja być może w trakcie gry przełączę na zwykłe, natomiast aktualnie gram na Conquestie, więc one są bardzo takie pasujące do tego stylu, więc krzywda się nikomu nie stanie, jak obejrzymy sobie Hobbiton właśnie na tej paczce tekstur. Dodatkowo ja sam osobiście jestem naprawdę wielkim fanem Władcy Pierścieni, jak i w sumie twórczości Tolkiena, jednak z tym drugim to już bez przesady oczywiście. No i co? No i prawdopodobnie mniemam, że jesteśmy teraz w posiadłości Bilbo Bagginsa. Także chciałbym Was gorąco serdecznie zaprosić na wycieczkę po Hobbitonie, która możliwa jest dzięki użytkownikowi zwanemu Divici. No więc po kolei. Fajnie jest w ogóle oglądać sobie projekty innych ludzi, co ja robię zresztą bardzo rzadko, ale jak już się coś naprawdę trafi, to lubię sobie pobrać, zobaczyć, jaki styl inni ludzie mają, bo jak wiecie, nie lubię się wzorować na kimś, ja po prostu chcę tworzyć swój unikalny styl, żeby mi potem nikt nie mówił, że coś od kogoś zerżnąłem. Dlatego, jako że nie zamierzam budować Hobbitonu ani nic z tego stylu, to chciałbym właśnie sobie popatrzeć razem z wami, jak wygląda tworzenie budowli według innych graczy.
Najfajniejsze jest ogólnie rzecz ujmując tutaj robienie tych zaokrąglonych okien, które wymagają aż trzech przynajmniej kratek głębokości po to, żeby to wyglądało właśnie na takie bardziej zaokrąglone. No ale efekt jest powalający. Zresztą na tych teksturach nawet wszystko wygląda dużo fajniej. Biurko. Biurko tutaj prawdopodobnie z jakąś książką czy coś w tym stylu. Bardzo ładnie udekorowane. Zresztą jak widzicie, dekoracji tu nie brakuje. Tutaj mamy jakieś tabliczki. Thanks for downloading Hobbiton by divici, czyli zgadłem, divici. Pusto w skrzyni. Ok, tutaj mamy suficik. Idealnie zmieścił się tutaj żyrandolek. Idealnie pod sam sufit. Dobrze, że pochodnie nie rozniecają ognia. No i labirynty według hobbitów. Może najpierw zróbmy tak, że ja pozwolę sobie wybrać ten shader pack, który daje białe światło, żeby było widniej. Jedyny problem shader packów na wersji 1.64, zresztą inaczej, shader packów z wersji 1.72, których używam na wersji Minecrafta 1.64, jest taki, że się światło buguje. O wilku mowa. Jest? Nie ma, jest, nie ma, jest, nie ma. No ale trudno, trzeba to przeżyć. Więc tak, idziemy sobie tutaj obrazy z John Smitha. Kolejna skrzynia, też forma dekoracyjna. Wszystkie korytarze są tak fajnie zaokrąglone, żeby to wszystko właśnie było takie bardzo hobbitowe. Mam nadzieję, że oglądaliście Hobbita drugą część, Pustkowie Smauga, zdaje się. Że byliście na niej w kinie, bo naprawdę kawał niesamowitej roboty tam odwalają z tym Hobbitem w tych Hollywoodach i powiem wam, że nie mogę się doczekać kolejnej części. Obydwie oglądałem z zapartym tchem. Sądziłem, że Hobbit będzie miał problem z dorównaniem Władcy Pierścieni pod względem... Ciężko tu mówić o fabule, bo fabuła jest oryginalna dla każdego wątku.
Czy to przygoda Bilbo Bagginsa, czy to przygoda Frodo Bagginsa. To raczej nie ma tutaj co dyskutować, że każda na pewno jest oryginalna, ale wykonanie bałem się, że może klimatem odbiegać od Władcy Pierścieni, a jednak nie, jednak się nie zawiodłem i jest niesamowicie. Dobrze, chodzimy, zwiedzamy, wszystko fajnie, tutaj zobaczcie wszędzie przejścia z kuchni do kuchni. Bardzo ładnie, naprawdę jestem pełen podziwu dla gościa, że odwalił kawał dobrej roboty. Jestem pewien również, że nie widziałem wszystkiego, co tutaj może być. Być może jakieś ukryte miejsca tutaj są, no ale do tego już trzeba użyć pochodni, bo niestety przydałby się teraz mod na Dynamic Light, żeby pochodnie nosić w ręku. O, spiżarka. Zobaczcie, obrośnięta w pajęczynach. Coś niesamowitego. No, tutaj przejście. Fajnie, fajnie, naprawdę bardzo mała powierzchnia, ale jak idealnie zagospodarowana. Tam jeszcze zobaczę, czy tam coś jest. Bo tutaj bardzo duża powierzchnia jest niewykorzystana w środku. Dokładnie za tą ścianą, ale prawdopodobnie tak ma być. No dobra, ja sobie pobiegnę tam korytarzem i wyjdę z tamtej strony, bo widziałem tam bardzo epickie widoczki. Włączę jeszcze tylko poranek. Wyobraźmy sobie, że wstałem świeżo. Kurde, jak epicko. Ja pierdzielę. Jeszcze ten klimat Władcy Pierścieni to już w ogóle miażdży system. Ach, dobra, wychodzę. Prawdopodobnie gdzieś tu Gandalf się czai, ale mniejsza o to. Chłopaki gdzieś tam. Powiedzmy, że jestem Frodo Baggins. Mój wuj Bilbo Baggins wyruszył w podróż, a ja zostałem sam na włościach. W podróż oczywiście do Monopolowego. Tutaj bardzo fajne, standardowe zresztą ogródeczki, ale jednak sama świadomość tego, że jesteśmy w Hobbitonie, to czyni wszystko raczej takim bardziej oryginalnym, unikalnym, prawda? No i dom, którego nie widać z zewnątrz. To jest coś epickiego. W ogóle stworzenie rasy, nacji hobbitów, którzy mieszkają w takich kopcach, to jest naprawdę wykreowanie bardzo fajnych postaci, takich, wiecie, oni z jednej strony niby są takimi kretami, ale z drugiej strony bardzo takimi, szczególnie Bilbo, chyba do czyściochów bardziej należą, wiecie. Tak naprawdę to jest coś fantastycznego. Dobrze, tam się mapa kończy, więc tam nie mamy po co iść. Ja bym chciał zwrócić uwagę tutaj na bardzo ładnie wykonane drzewa, które są iście zajebiste.
Chciałbym, szczerze mówiąc, zobaczyć, jak one są zbudowane, żeby móc podobne drzewa tworzyć na potrzeby wielu projektów, bo tworzą zajebisty, prawdziwy, szczególnie prawdziwy klimat. Zobaczcie, opatulają tak nas swoją koroną, troszeczkę zasłaniają słońce i powodują, że ten taki poranek chłodny staje się jeszcze bardziej chłodny, kiedy właśnie staje się w cieniu tego drzewa. To naprawdę jest coś niesamowitego, ale to trzeba już przeżyć samemu we własnym Minecrafcie z tymi shaderami. No chyba że ten film wam jakoś to odda. Aż się chce wejść tam jeszcze głębiej, zobaczyć, co tam jest przy tym pniu. A, nie da się. Nie da się wzdrapać na drzewo. Nie da się. No. Great. Tam dalej są łąki, więc na łąki nie idziemy. I wyobraźcie sobie, że tutaj wszystko z taką dbałością o szczegóły powstało. Nawet zobaczcie, ile tutaj te krzaczory wszystkie to są liście, które powodują również, że ta cała jakby ściółka, ta cała łączka polana jest taka bardzo niestandardowa i naprawdę świetnie się spisuje, gdyż te prześwity, w szczególności te, które się łączą z niebem, one dodają jeszcze takiej tajemnicy tym całym, wiecie, połaciom tych terenów, tych pagórków, bo głębi im nadają. Głównie to jest najważniejsze, że nadają im takiej głębi, która jest bardzo, bardzo oryginalna. Dlaczego tak o tym się rozgaduję? Bo bardzo trudno jest zrobić coś takiego, co nie będzie szpetne. Będzie bardzo ładne. Tutaj naprawdę cholernie ładnie to wyszło i aż się jaram tym, co tu jest. Zobaczcie, dopiero wyszedłem z domu. Jeszcze czeka na nas fajna podróż po Hobbitonie. Nie wiem, czy cały zdążymy zwiedzić, ale dopiero wyszedłem z domu, a tyle za nami. Spójrzcie, to są kolejne mieszkania. <clears throat> Kurczę, coś niesamowitego, no. Naprawdę pełen szacunek. Ja gościowi dałem diamenta, dałem favorite, ponieważ nie dość, że uwielbiam ten temat, to jeszcze, no spójrzcie, tylko tu... O Jezus Maria, nawet nie wiem, co mówić. Jest po prostu coś niesamowitego. Aha, tak, no. Nie wiesz pan czasem. Dobra, tu są drzwi, które są zablokowane.
Kurde, tam coś w środku jest. To jest właśnie to. To jest ten rąbek tajemnicy, który powoduje, że aż się chce zniszczyć ściany i wejść do środka, ale wydaje mi się, że pozostawmy to tajemnicą. Niech tam będzie tak, jak jest, nie będziemy ludziom po domach chodzić. Ja ze swojej strony, wiecie, co ja mogę zrobić? Ja wam pokażę, co ja mogę zrobić. Ja mogę zrobić coś takiego. Ciach. Ciach. <clears throat> Weźmy sobie Humana. Human będzie dobry. Select. Teksturkę sobie. Ajajajajaj. Nie da się tym. Wybierzmy jakąś fajną. Może coś się trafi ciekawego. Chociaż tak naprawdę nie można tu liczyć na zbyt wiele, bo to tekstury są bardzo, ale to bardzo defaultowe. Zróbmy mu powiedzmy 3. Nie, za mały. 4. Schowajmy mu nick. Dodajmy jeszcze mu Wandering 1. Dune. No i patrzcie, mamy hobbita w domku. Gościu, nie bój się. Dobra, dam ci 2. Żebyś mógł sobie troszkę dalej pochodzić. Hobbicik! W mordę jeża. No, trochę życia tutaj dodałem, nie? Siema! Hobbitku. Zresztą, co ja gadam? On powinien być normalnej wielkości, bo to cały hobbiton zrobiony jest na jakby skalę mojego wzrostu. Tak jakbym to ja był hobbitem. Dobrze, idziemy dalej. Idziemy dalej, zobaczymy, czym nas uraczy dalej ta mapa. Teraz tutaj chyba, tak, tutaj. Tutaj sobie pójdę, to są kolejne mieszkania. Tak, kolejne mieszkania. Znaki. Co my tu mamy? Czyżby droga do Bilbo? Tak, tam jest droga do Bilbo, ale tutaj są również mieszkania po drodze. Tam nie ma nic istotnego.
A tam są, zdaje się, te miejsca, w których były urodziny Bilbo. Nie wiem, jak to nazwać, czy to jarmark, czy to po prostu jakieś miejsce na biesiady były. Było. Zobaczymy zaraz, zaraz tam pójdę. Tutaj jakaś tajemnicza ścieżka jest. W każdą stronę by się chciało tutaj pójść. No i gdzie nas doprowadzisz, maleńka? Do kolejnego domu w Hobbitonie. Super. Wszystko bardzo oryginalne. Wszystkie drzwi innego koloru, jednak stylem bardzo do siebie podobne. Piękne, oryginalne jeziorko, właściwie sadzawka. Nie sposób nie wskoczyć, się nie umoczyć. Ech, no jeszcze ta trawa, która sobie tak powiewa na wietrzyku, to jest jeszcze bardziej sielankowego klimatu dodaje. Kolejne domy. Co my tutaj mamy? Jakieś altany. Ta do potańcówki. Altaneczka do potańcówki. Jak najbardziej jestem za, tylko dajcie mi tu jakąś niewiastę. Stamtąd przyszedłem, więc tutaj sobie pójdę. Zobaczcie, murek z żywopłotem, coś niesamowitego. Tylko nie wiem, po co to. No okej, powiedzmy, że bagno. Jakieś błoto czy coś w ten deseń. No i tutaj mamy to miejsce, w którym były właśnie, zdaje się, urodziny Bilbo. Raczej na bank. Jarmark. Widać ewidentnie, że jest to jarmark. Mamy bardzo wymyślne namioty, które zresztą nie są łatwe do zbudowania w Minecrafcie i raczej wszyscy powinni o tym wiedzieć. Ponieważ weź pan zbuduj na mojej powierzchni namiot. A dajże pan spokój. Pochlastać się można. Tutaj jakieś szyldy pewnie nawiązujące do urodzin Bilbo.
Wielkie, fajne drzewo. Zapada zmrok, ale nie u nas, nie u nas. Alright, spójrzcie, kurde. Ach, coś niesamowitego. Ja pierdzielę. Normalnie zapiera dech w piersi, jak się na to patrzy. Kurczę no. Normalnie mam ciarki. Coś sobie leciało. Pewnie nie topesz. Tam się zobaczy, jak się wczytuje. Pięknie, ja pierdzielę. Mam nadzieję, że tasiemca długiego nie zrobię. Ta, nie toperzyna. Dobrze, więc obejrzyjmy sobie to z góry. Coś mnie tutaj próbuje ukąsać. Okej. Mamy ten targ. Tutaj mamy kolejne domy i pola. Zresztą, wiecie co ja wam powiem? To jest grzech oglądać to z góry. To jest po prostu grzech. To tak jakby Gandalf przyszedł tu na szczudłach. Tutaj kolejne domki dookoła, okej. Fajnie się pomieszkuje? No pewnie, że fajnie. O, główny gościeniec do miasta. Polecę sobie tutaj. Wiatraczki. O, jakie piękne drzewa. Ja pierdzielę. Cześć, świnia. Nice. Nice, coś niesamowitego. <clears throat> Piękny wiatraczek na małej powierzchni zbudowany. Bardzo hobbitowy.
Kurde, muszę polecieć do tych drzew. No nie wytrzymam, jak tam nie pójdę. Tutaj też jest jakaś droga, która prawdopodobnie prowadzi donikąd. That's true. Wow. Tak by the way, te listki, które sobie tak wieją na wietrze, to są z modyfikacji Coro AI czy Weather, coś takiego. Ona instaluje się razem z Tropicraftem. Fajny, fajny motyw. Kurde, jaka tajemnica tutaj panuje. Ja pierdzielę. Normalnie, nienormalnie, no. Jaram się, no. Ja po prostu uwielbiam, jak widzę, że ktoś tak czyni takie cuda w Minecrafcie, to jestem pełen podziwu dla jego pracy. Przede wszystkim dla pasji, bo to jest najważniejsze. Pola bardzo fajnie zrobione. Widać, że gdzieniegdzie powysychane, pozbierane, tu podniszczone, tam naprawione. O, brzuski, zobaczcie, jakie fikuśne. To są brzozy, a nie te, co w Minecrafcie, kurde. Sztyce. Coś pięknego, no po prostu coś niesamowitego. Dobra, przejdę sobie na łączkę. Pójdę w stronę jeziora i tam w stronę miasta. I prawdopodobnie rzecz się tam zakończy. Aczkolwiek nie wiem. No zajebiście jest. Kurde, jakie połacie terenu. Dnia by mi nie starczyło. Taki tutaj wyląduje w mieście już. No, nad tym jeziorem. Wczytuj się.
No, teraz można popatrzeć na to, co się dzieje. Okej, tutaj jest jakieś... Tutaj prawdopodobnie będą karczmy i... Tak, jest młyn. Jest piękny młyn. Wraz z mostkiem. No, pewnie, że karczma. Świetnie zbudowana. Super klimat w środku panuje. Przekozacko. No, no. Nice. Jaki to ma kształt? Fajnie, fajnie, super. Zobaczcie, jednak można na małej powierzchni budować bardzo epickie budowle. Tutaj jakaś kanciapa na dupcing. Ja nie wiem, czy to nie na tym mostku tutaj w pierwszej części gry Władcy Pierścieni Czarny Jeździec nadjechał, ale nie dam sobie ręki uciąć. Tutaj też, zobaczcie, z siana dach, zajebiście. Młynek jak ta lala. Pieprz można mielić. Dobra, rozejrzyjmy się. Tutaj pusto. Czyli tak, czyli to jest prawdopodobnie już granica. Na to się zanosi. Mhm. Dokładnie tak. No cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko powiedzieć jedno wielkie wow. To, co tutaj można było obejrzeć, to było po prostu coś epickiego.
Całość idealnie wykonana, bo czy ja mogę się do czegoś tutaj przyczepić? Czy ktoś z Was do czegoś by się tu przyczepił? Nawet jeżeli znalazłby jakiś błąd drobny, no to bardzo fajny pomysł na studnię. Trzeba będzie go zapamiętać. Nawet jeżeli ktoś by się do czegoś tu przyczepił, znalazł nie takiego jak było w Władcy Pierścieni, to mimo wszystko miejsce to jest tak magiczne, że po prostu język by usechł, jakby ktoś zaczął sobie strzępić słowa na temat tego, co tu jak źle zostało zrobione, o ile zostało w ogóle. Wow, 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 wow. Mam nadzieję, że Wam się podobała wycieczka po Hobbitonie, wycieczka z Pitchem po mapie Divici. Jeżeli Wam się podobało, to ja z chęcią mogę nagrywać takie wycieczki po różnego rodzaju mapach, gdyż ja często sobie wędruję po miejscach, w których można znaleźć fajne projekty, a pobrać go i przetestować, zobaczyć, to żaden problem. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale Pitchologia. Siema, nara, pa!